Dzień dobry, Subaru. Akurat impreza, szukamy, gdzie Subaru ma tabliczkę z numerem kodu. Albo będzie miało we wnęce tutaj. Taka tabliczka będzie czarna albo srebrna z winem i z oznaczeniami. Tutaj tego nie ma. Może być po stronie pasażera, czyli tutaj. Też tego nie ma. To z takich bardziej nowszych Subaru. A w starszych, jak tutaj, to jest akurat dwa tysiące szósty rok, znajdziemy, podejrzewam, pod maską. Pod maską gdzieś na kielichu. Tam mamy win, ale tam mamy kilogramy. O, tutaj mamy tabliczkę. Taka tabliczka metalowa, aluminiowa i tutaj macie kolor kod czterdzieści pięć A w tym przypadku. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Pozdrawiam.